Witajcie serdecznie w kolejnym filmiku z Last Epocha. Tak na luzie teraz pójdziemy sobie na Lagona. Mamy 11 spojrzeń Orobyssa. Bo ja tutaj spaczenia nie chcę podnosić, bo mimo że Lagon już nie jest dla mnie taki problematyczny, jak był wcześniej, nie lubię go tak, jak go nie lubiłam. Zobaczymy po prostu, ile dostaniemy punktów przy 11. Mamy 50. Lećmy. Nie obniżam sobie tutaj many aż tak bardzo, bo
Waves will shatter you.
bijąc cały czas mam na minusie, tak? No, strzelił sobie.
Is that the best you can do? Your blood will be drop in my ocean.
No, nie byłam tutaj parę dni. <laughs>
Survive my storms! You are starting to bore me.
Tu zawsze można też iść na dół. To co mówiłam, tylko nie pokazywałam w sumie.
My waves will shatter you.
No przenoś mnie, kolego. Dla mnie Lagon nie jest aż taki problematyczny, bo mam duże leczenie. Więc nie muszę uważać na te wszystkie fale. Szczególnie w tej drugiej fazie właśnie, gdzie fale są przy Lagonie. O, ale bym weszła teraz na kółeczko.
Your blood will be but a drop in my ocean.
Can you survive my storm? You are starting to bore me.
Strzelaj sobie, strzelaj.
My waves will shatter you. Is that the best you can do?
Nie mamy many, czyli zachowaj obecne. Kolejny zalew. Trochę tych śmieci tu mam. No to jeszcze raz. A, miałam zobaczyć, ile punktów. Nic? 50 było. Za spojrzenia. Jeszcze raz zobaczymy.
An ocean above, the abyss.
No, trochę za bardzo obniżyłam. Dobra.
You are in my world. Come! My waves will shatter you!
Jak widać, zawsze zaczyna właśnie od tego strzału.
Is that the best you can do? Your blood will be but a drop in my ocean.
Nie udało się uciec.
You survive my storms!
Strzelaj, strzelaj.
You are starting to bore me.
Przeniesie? Przeniesie chyba, nie?
My waves will shatter you!
49%. Ale widzicie, jak many malutko mi zostało? Trochę dłużej i by zabrakło.
A wtedy jest to problematyczne dla mnie, bo się nie leczę, jak nie biję. Ale wystarczy chwilkę nie bić. I uważać, żeby nas nie uderzył w międzyczasie. Wracamy.
Is that the best you can do?
Strzeli sobie. Uderzy łapką. <laughs> Łapką, powiedzmy.
Your blood will be but a drop in my ocean. Can you survive my scorn? You're starting to bore me.
A teraz to szybciutko poszło, nie? Nie mamy many. Relikt, relikt. No, ale z legendarnym potencjałem. Jeszcze tutaj go nie dostałam z potencjałem. A jak statystyki w ogóle? 74, czyli ładnie. 36 najniżej. 72 many. Ładnie. Trzeba by było sprawdzić z tym, że szybkość inkantacji. Bo próbowałam podmieniać kodeks wymazanego wartownika. I powiem wam, że brakuje tej szybkości inkantacji. To jest bardzo dużo. Zrobimy sobie jakieś echo, żeby mieć dostęp do skrzynki i sprawdzimy te punkty. Czy faktycznie jest 0. Tak, nie dodaje już nam za spojrzenia Orobyssa. Wydawało mi się, że wtedy na 11 dostałam 2 tylko punkty, a teraz już 0. Na 12 i na 13. Czyli nie można sobie w nieskończoność chodzić na bossa i liczyć, że będzie nam podnosił choćby po tym jednym punkciku. Tu by było fajnie dorwać resetujące echo. Patrzę, gdzie nie mam... O, tu.
Nie mam jeszcze blokady, że tak powiem. Za długo się rozglądałam. 120 to jest po prostu taki o spacerek. Chociaż nie są to miękkie moby.
Stand down or die.
Jak widać, ja tu nie muszę się przejmować nimi. To nie znaczy, żebym sobie mogła tak stać i dać się obrzucać trutką. <laughs> Nie, nie, tak dobrze nie ma. Maga sobie weźmiemy. Jaka tarcza. Cienista skorupa. No nic, trzeba będzie podnieść spaczenie, żeby bicie bossa coś nam dało, nie? Tylko trochę za dużo tych dodatkowych punktów podniosę od razu. Ojdź. Ała. Dużo nam dźwignie, nie? Ale zawsze można obniżyć, żaden problem. To co? Idziemy podnieść. Niby fajnie by było to resetujące echo, ale w sumie jeżeli bicie bossa kompletnie nic nam nie daje, to jaki to ma sens? Spróbujemy wybrać taki, co ma mniej. No 7, 5, 5, 50.
Och, wyjdę. Wiecie dlaczego? Bo nie mam miejsca, a tam chyba będę mieć relikty za Orobyssa. Chociaż nie wiem, czy to nie było powyżej 200, ale nie będę ryzykowała. Wyczyszczę sobie ekwipunek i widzimy się za momencik. Wróciłam, możemy iść. Spojrzenia na mnie zniknęły, nie musielibyśmy zginąć. W sumie moglibyśmy to zrobić, żeby obniżyć sobie bonusowe punkty. Pa, pa. A, dobrze, że to zrobiłam, nie? Zniknie to. Alt Z mamy. Sortowanie. I widzicie, jak ładnie to robi. Ja się tak męczyłam kiedyś. Nie wiem, czy uda mi się wszystkie zebrać. Najwyżej te +1 albo 0 wyrzucę. A, udało się. Na wszelki wypadek przesortujemy. Czy coś ciekawego? Poświęcenie wymazanego naturalisty, ale tylko 12, więc prosto do handlarza. Tych mam mnóstwo już. Ale dwójki to wiadomo, można zostawić. Żadnej trójeczki. Pierścienie dla mnie. Widzicie? Sklonowane, nie? <laughs> To jest to, co mówiłam, że jak już wypadnie świetny item, to to jest fajne, że wylatuje dokładny klon niego. Zobaczmy, jak to wygląda. 232. No to będziemy mieć zabawę z Lagonem. To porobię troszeczkę ech i w następnym filmiku zobaczycie, jak się męczę bądź nie męczę z bosikiem. A w tym to by było na tyle. Dzięki bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym.